Michał Probierz nie jest już trenerem Cracovii. To czwarty szkoleniowiec, który stracił pracę w tym sezonie, ale szczerze mówiąc nie mam zamiaru wbić w te dobrze znane tony, że władze klubowe są złe, że są zbyt raptowne, że generalnie tak to my niczego wielkiego tutaj nie zbudujemy. Generalnie uważam, że spośród tych czterech rozstań to wczorajsze jest najbardziej uzasadnione. Czy wyjdzie ono na dobre zarówno Cracovii, jak i Michałowi Probierzowi? No tutaj mam pewne wątpliwości, ale o tym powiem w dalszej części mojego vloga. Piotr Tworek padł ofiarą zrobionego wcześniej wyniku ponad stan, a także padł ofiarą, przynajmniej w mojej ocenie, ambicji nowego dyrektora sportowego, który chce układać Wartę na swoją modłę. No i okej, nic z tym złego, niech układa, zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Czesław Michniewicz musiał zapłacić dość słony rachunek za to, że nie potrafił znaleźć recepty na łączenie ligi z pucharami, choć jego zasługi dla Legii są świeże i dość oczywiste. No a sens zwolnienia dodatkowo nieco podważa fakt, że władze Legii Warszawa kompletnie nie mają pomysłu na jego zastępstwo. Z kolei Piotr Stokowiec dawał takie poczucie stabilizacji w klubie, który stabilny nie jest. Zapisał się na kartach historii dawno niewidzianymi w Lechii osiągnięciami. No a władze klubu, które no tak częściej mu utrudniały życie niż ułatwiały, postanowiły, że chcą poszukać czegoś więcej, choć tak naprawdę nie musiały tego robić. Podsumowując, moim zdaniem te sytuacje zdecydowanie nie są czarno-białe, tylko raczej dają takie duże pole do dyskusji, rozległe pole do dyskusji, które my zresztą chętnie wykorzystywaliśmy. W przypadku Michała Probierza sprawa wygląda jednak nieco inaczej, no bo tutaj argumenty na obronę trenera znaleźć jest już zdecydowanie trudniej. Najbliżej mu chyba do przypadku Piotra Stokowca, no bo tak, tu i tu mówimy o całkiem solidnym, jak na ekstraklasowe realia, stażu pracy, tu i tu pojawiły się trofea w postaci Pucharu i Superpucharu Polski, tu i tu była przygoda w europejskich pucharach, czy przygody w europejskich pucharach. Oczywiście one nie były zbyt długie i nie były zbyt udane, no ale były. Tu i tu pojawiały się takie okresy całkiem niezłej postawy w lidze, no ale tu i tu finalnie wkradł się w poczynania tych zespołów taki marazm. Generalnie to całkiem sporo punktów wspólnych, tym bardziej, że wydaje mi się, że mówimy o klubach o porównywalnym potencjale, ale są też dwie różnice, przez które moim zdaniem należy na te przypadki patrzeć inaczej. Pierwsza z tych różnic jest taka, że Cracovia jest jednak klubem stabilniejszym niż Lechia Gdańsk i stwarza swoim trenerom Większy komfort pracy. Druga i absolutnie kluczowa z tych różnic jest taka, że Michał Probierz został obdarzony w Krakowie takim zaufaniem i dostał taką władzę, o której Piotr Stokowiec mógł w Lechii tylko pomarzyć. Generalnie większość trenerów w Ekstraklasie, może z wyłączeniem, nie wiem, Marka Papszuna, mogła Michałowi Probierzowi zazdrościć tego, jak wiele ma on do powiedzenia przy kreowaniu polityki klubu, czy przy kreowaniu tego, jak wygląda kadra zespołu na daną rundę, czy na dany sezon. W przypadku Michała Probierza spokojnie mogliśmy używać takiego powiedzenia, że jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. No a w przypadku jego kolegów po fachu z Ekstraklasy ta jakość snu często jest uzależniona od tego, jakie wyro przygotują dla nich inni. I to przy ocenie całego związku Michała Probierza z Cracovią moim zdaniem jest najważniejsze. O ile w przypadku rozstania z każdym innym klubem Michał Probierz mógł mówić, że nie wskoczył na szczyt, no bo to, bo tamto, bo siamto. Jak tak generalnie zaczniemy sobie analizować drogę tego trenera, to dojdziemy do wniosku, że jest on właśnie mistrzem w szukaniu takich wymówek czy wynajdywaniu rzeczy, które nie pozwoliły mu rozwinąć skrzydeł. O tyle teraz trudno już będzie zagrać tą kartą. Uważam, że najuczciwiej byłoby, gdyby Michał Probierz w jakimś wywiadzie, czy nie wiem, w jakimś wystąpieniu powiedział wprost, że dostał to, o co przez lata walczył, ale go to w jakiś sposób przerosło. Oczywiście staram się już być trochę mniej naiwny, nie zawsze wychodzi, ale się staram, więc wątpię, że Michał Probierz pokusi się o taką szczerość i pokusi się o taką refleksję. Bardziej spodziewam się tego, że będzie się on zasłaniał zdobyciem Pucharu Polski i kto wie czym jeszcze, no ale zobaczymy, może zostanę tutaj zaskoczony. Zresztą niezależnie od tego, co Michał Probierz będzie w następnych miesiącach mówił o swoim 4,5-letnim pobycie w Cracovii, wyjdzie on z tego wszystkiego trochę pokiereszowany, no bo tego okresu tak naprawdę chyba nie wybroniłby nawet tak zdolny papuga jak ten z kawałka maty. Przygotowując ten materiał, przejrzałem sporo danych podsumowujących przygodę Michała Probierza z Cracovią i muszę szczerze powiedzieć, że najbardziej uderzyła mnie tabela Ekstraklasy za ten okres, czyli tabela, tak licząc od sezonu 2017-18. W tym czasie w Ekstraklasie stale gra 12 zespołów i Cracovia w tejże stawce uplasowała się na miejscu ósmym za plecami m.in. Jagiellonii Białystok i to nawet dość daleko za plecami tej drużyny, którą Michał Probierz osierocił w 2017 roku. Oczywiście wniosek mówiący, że Jagiellonii Białystok bez Michała Probierza na pokładzie jest zdecydowanie lepiej, byłby bardzo krzywdzący, ale jednak daje to do myślenia.
Mówimy przecież o Jagiellonii, która od pewnego momentu strasznie miotała się, jeśli chodzi o szkoleniowców. Na początku oczywiście wszystko się zgadzało, no bo przyszedł Ireneusz Mamrot i zrobił wicemistrzostwo Polski, tak jak Michał Probierz. Też trener Ireneusz Mamrot wyeliminował kogoś poważniejszego z europejskich pucharów, konkretnie mam tu na myśli Rio Ave, co Michałowi Probierzowi nie udało się w zasadzie przez całą karierę, no ale z czasem władze Jagiellonii zaczęły tak kręcić tą karuzelą, że mogło się zbierać na wymioty, no bo był Iwajło Petew, był Bogdan Zając, dwa razy trenerem zostawał Rafał Grzyb, w końcu znowu uderzono do trenera Mamrota, żeby wrócił i jakoś to poukładał. No a w tym czasie Michał Probierz mógł spokojnie pracować, mógł przebudowywać tę kadrę, mógł dokonywać rewolucji, no i w końcu tak pracował, tak przebudowywał tę kadrę, robił takie rewolucje, że nazbierał w Ekstraklasie mniej punktów niż wymieniona przeze mnie Ferajna. Oczywiście Michał Probierz mógłby się w tej chwili wkurzyć i powiedzieć: hola, hola, przecież ja zdobyłem Puchar Polski, a odkąd odszedłem z Jagiellonii Białystok do gabloty tego klubu nie wpadło nic. I to oczywiście prawda, nie ma sensu deprecjonować zdobycia Pucharu Polski przez Cracovię, no bo to też pierwsze takie trofeum w historii tego zespołu. Cracovia w przeszłości bywała mistrzem Polski, no ale Pucharu Polski nigdy nie zdobyła. Z drugiej strony nie ma sensu chyba też wielkiego przeceniać zdobycia tego trofeum, no bo w ostatnich latach taki wpis w CV mają też chociażby, nie wiem, Marek Papszun, który jest ciągle trenerem na dorobku i który sprzątnął to trofeum sprzed nosa Dariusza Marca. Ma taki wpis w CV również Ryszard Tarasiewicz, który wprowadził Zawiszę Bydgoszcz, ma to Leszek Ojrzyński i który wygrał finał Pucharu Polski z Arką Gdynia. Nawet trener Ireneusz Mamrot, o którym powiedziałem wcześniej, był bardzo blisko, ale przegrał finał z Lechią. Postawiłbym sprawę w ten sposób. Puchar i Super Puchar Polski to naprawdę fajne dodatki, ale nie po to Michała Probierza w Krakowie zatrudniono. No okej, po to też wiadomo, ale jednak te główne cele zdefiniowalibyśmy chyba trochę inaczej, przynajmniej ja zdefiniowałbym je inaczej. Michał Probierz miał zaprojektować i stworzyć Cracovię, która na stałe dołączy do ligowej czołówki. Michał Probierz miał stworzyć i miał zaprojektować i stworzyć Cracovię, która będzie przekonywała stylem, bo może nie wszyscy mi w to uwierzą, ale ja jednak pamiętam drużyny Michała Probierza, na które całkiem przyjemnie się patrzyło. No i Michał Probierz miał też zaprojektować i stworzyć Cracovię, która będzie wynajdywała piłkarzy, wprowadzała ich do składu i ostatecznie będzie ich sprzedawała. To oczywiście tak z grubsza, bo moglibyśmy sobie też wymieniać jakieś inne cele, na przykład, nie wiem, stworzenie pozytywnej otoczki wokół tego klubu, no ale jednak te podstawowe zadania to by było to, o czym powiedziałem wcześniej.
Wyszło z tego tak naprawdę niewiele. Probierz zostawia Cracovię jako ligowego średniaka, który raczej wzbudza negatywne niż pozytywne emocje. Czasami mam wrażenie, że również u kibiców Pasów. No i też zespół, który potrzebuje jakiejś kadrowej rewolucji, no bo trudno mi sobie wyobrazić, że on w tym składzie personalnym nagle zanotuje jakiś spektakularny marsz w górę tabeli. Po raz ostatni Cracovia tak na dłuższą metę grała dobrą piłkę jeszcze za Jacka Zielińskiego i to chyba w sezonie 2015-16, wiecie, wtedy kiedy życiową formę miał Mateusz Cetnarski, kiedy Kapustka grał na tyle dobrze, że potem załapał się do kadry na Euro, kiedy swoje robili też Budziński, Jędryszek, Dąbrowski, Czowilo, no i kto, nie wiem kto tam jeszcze, Rakes, ale on chyba tylko w rundzie jesiennej. Pomimo tego, że ta drużyna potem grała trochę gorzej, kibice mogą ją wspominać z sentymentem i chyba możemy zaryzykować takie stwierdzenie, że Jacek Zieliński zostawiał Probierzowi drużynę w lepszym stanie niż teraz on zostawia swojemu następcy, którym tak na marginesie może być też Jacek Zieliński, no bo taka kandydatura często przewija się przez media. Michała Probierza generalnie zacząłem postrzegać trochę jak wnuczka, który postanowił, że wbrew prośbom nie założy czapki i na złość babci odmrozi sobie uszy. Wszyscy dookoła mówili o tym, że Cracovia gra nieatrakcyjny i kompletnie nierokujący na przyszłość futbol. No a reakcja trenera była taka, że zaperzał się on na tę krytykę. Z czasem zaczął opowiadać, że właśnie taki styl ma jego zespół. No i już do końca swoich dni, jeśli chodzi o Cracovię, nie zaproponował żadnej alternatywy, gdy mówimy o takim stylu gry zespołu. Podobna historia była z obcokrajowcami, czyli z tym tematem, od którego ciężko w przypadku Pasów uciec. Na Michała Probierza spadała krytyka, ale trudno było odnieść wrażenie, że on sobie coś z tej krytyki robi i nagle dojdzie do jakiegoś przestawienia wajchy, będzie on stawiał na większą liczbę Polaków w składzie. Przynajmniej tak mówią statystyki, bo sprawdziłem sobie to sezon po sezonie i już Wam mówię, jak to wyglądało w przypadku Pasów. W pierwszym roku pracy trenera Michała Probierza Cracovia zajmowała 7. miejsce pod względem udziału obcokrajowców w grze i ten wskaźnik w przypadku tego zespołu wynosił nieco ponad 50%. Na pierwsze miejsce w tej klasyfikacji Cracovia wskoczyła w trzecim roku pracy Michała Probierza i wtedy już ten wskaźnik wynosił ponad 70%. No i tej żółtej koszulki lidera zespół z Krakowa nie oddał aż do dzisiaj. No a ten wskaźnik jeszcze urósł, bo w tej chwili to jest trochę ponad 75%. No ale żeby też nie skupiać się tylko na obcokrajowcach, można powiedzieć, że generalnie jeśli chodzi o piłkarzy, trochę brakuje Michałowi Probierzowi w Krakowie takiego success story.
Oczywiście trzeba pamiętać o Krzysztofie Piątku i Michale Heliku, no bo to obecni reprezentanci Polski i piłkarze, którzy pod wodzą Michała Probierza się rozwinęli i wyjechali do zachodnich klubów. Tego oczywiście nikt trenerowi Pasów, znaczy byłemu trenerowi Pasów, nikt nie odbierze, ale też trzeba pamiętać o tym, że to nie są jego piłkarze tak od A do Z. Z napastnikiem była taka sytuacja, że on pierwszy sezon w Cracovii rozegrał jeszcze pod wodzą Jacka Zielińskiego, no i też ten szkoleniowiec przekonał go do tego nieoczywistego transferu, dając mu gwarancję gry. Z kolei jeśli chodzi o środkowego obrońcę, wyglądało to w ten sposób, że on w Cracovii Zielińskiego nie grał, ale to był jeszcze transfer poprzedniego szkoleniowca. Zresztą Michał Helik debiutował w lidze właśnie pod okiem Jacka Zielińskiego w Ruchu Chorzów. W przypadku piłkarzy, którzy byli przez Probierza sprowadzani lub po prostu wprowadzani do składu, już mamy szczerze mówiąc lekki dramat. Wydawało się, że coś może się zmienić w poprzednim sezonie, kiedy to naprawdę dobrze rokował Karol Niemczycki, no ale potem, gdy skończył mu się wiek młodzieżowca, wiemy, jak to dalej się potoczyło. Karol Niemczycki usiadł na ławce rezerwowych, a w Cracovii broni Lukas Hroššo. Szkoda, że to wszystko tak się potoczyło, no bo jeszcze w Jagiellonii Białystok Michał Probierz był znany z tego, że potrafił znaleźć piłkarza nieoczywistego, wstawić go do składu i ten piłkarz potem stawał się gwiazdą, wyjeżdżał i polska piłka generalnie miała z niego trochę pożytku. No a w przypadku Cracovii bardziej będzie mu pamiętane takie sprowadzanie szrotu, którego było naprawdę dużo i którego już nie chciało mi się za bardzo analizować. Też pamiętane mu będzie na przykład odpalenie Damiana Dąbrowskiego, który poszedł do Pogoni i wygląda bardzo dobrze, albo konflikt z Mateuszem Wdowiakiem. Może się to zmieni, jeśli któryś z tych piłkarzy, którym Michał Probierz dał debiutować w Ekstraklasie w barwach Cracovii, zrobi jakąś większą karierę, ale szczerze mówiąc na tej chwilę ciężko mi wskazać takie konkretne nazwisko, o którym moglibyśmy powiedzieć, że dużo ono zawdzięcza Michałowi Probierzowi, że on tego piłkarza zbudował. Mógłbym do tego ogródka Michała Probierza wrzucić jeszcze kilka kamyków, ale nie chce mi się za bardzo powtarzać, bo jak być może pamiętacie, w kwietniu nagrałem taki odcinek dotyczący tego, dlaczego Michał Probierz stracił w moich oczach. Tamto nagranie spuentowałem w taki sposób, że ten bałagan, który powstał w Cracovii, chyba powinien posprzątać już ktoś inny i wydaje się, że ten czas, te kilka miesięcy władze klubu po prostu straciły, no bo już wtedy niewiele wskazywało na to, że dojdzie do jakiegoś przełomu i to wszystko zacznie się jakoś zazębiać. Podsumowując, uważam, że Cracovia dla Michała Probierza to nie jest taka zwykła porażka, którą on już w swojej karierze miewał. Jest to coś zdecydowanie większego. Trudno mi sobie teraz wyobrazić, że lada moment znajdzie się ktoś, kto obdarzy go tak wielkim zaufaniem jak ostatnio Janusz Filipiak. Pewnie z czasem znajdą się prezesi, którzy dadzą Michałowi Probierzowi drużynę do trenowania, no ale już gdy mówimy o takim budowaniu ramię w ramię jakiegoś większego projektu, no to po prostu trudno to teraz zakładać, że ktoś się na to odważy.
Takie wrócenie do szeregu może być oczywiście bardzo bolesne, szczególnie że mówimy o gościu, który ma duże ego, no ale też spokojnie z czasem może wyjść trenerowi na dobre. Zastanawiam się też, jak na tym rozstaniu wyjdzie sama Cracovia. To, że Janusz Filipiak się sparzył i teraz będzie dawał swoim trenerom mniej władzy, to jedna rzecz, ale inna rzecz jest taka, że przez tę ostatnią stabilizację, jeśli chodzi o zespół Pasów, zapomnieliśmy trochę o tym, że Janusz Filipiak potrafi prowadzić naprawdę osobliwą politykę kadrową. Zresztą już zdążył o tym przypomnieć, zatrudniając na stanowisku dyrektora sportowego Stefana Majewskiego. W rozmowie z Onetem Janusz Filipiak argumentował ten wybór w taki sposób, że Stefan Majewski ma, pozwólcie, że tutaj przeczytam, w pierwszej kolejności wprowadzić najnowsze metody szkolenia młodzieży. Gdy dziennikarz przeprowadzający ten wywiad pozwolił sobie zauważyć, że Stefan Majewski nie do końca wiele wniósł jako dyrektor sportowy w PZPN-ie, Janusz Filipiak odparł na to, że akurat tego za bardzo nie śledził. Czyli innymi słowami można powiedzieć, że nie za bardzo interesował się tym, co jego kluczowy pracownik robił przez ostatnie 9 lat. No, można i tak, tak? Czemu nie? Tutaj Janusz Filipiak jest właścicielem klubu, niech robi, co mu się żywnie podoba. Dodał za to Janusz Filipiak, że kilka razy próbował po starej znajomości wcisnąć jakichś trenerów na kursy PZPN-u, ale wtedy zawsze spotykał się z odmową, co oznacza, że Stefan Majewski jest uczciwy. No i to był właśnie taki argument. Moim zdaniem może być w przyszłości, jeśli chodzi o Cracovię, jeszcze dość wesoło. Gdybym miał to obstawiać w tej chwili, no to postawiłbym, że to rozstanie wygra Cracovia właśnie. No ale też w polskiej piłce widziałem już tyle, że żadne inne rozstrzygnięcie też mnie jakoś mocno nie zaskoczy. Do zobaczenia za tydzień.